Coś, co zaczęło mnie niepokoić, no to z cyklu na cykl księgowany poziom coraz wyżej. W okolicach 40 tysięcy dolarów za bitcoina powinniśmy być w dniu halvingu. No już ja wiem, że to nie będzie realne. Pewne może być tylko jedno. Cykle są do siebie podobne, ale nigdy nie będą identyczne. Według mnie jesteśmy na dobrej drodze, żeby tą bessę zakończyć. To i tak w każdym momencie powinniśmy się spodziewać korekty 20%. Cześć, z tej strony Dominik. Jak zawsze zachęcam Cię do kliknięcia w subskrybuj i w dzwoneczek, by nie pominąć kolejnych nagrań. Ale dzisiaj, zanim przejdziemy do wykresów, to chciałbym, żeby każdy z Was zadał sobie pytanie, czy w ciągu ostatniego tygodnia zrobiłem, czy zrobiłam coś dobrego. Jeżeli w ciągu kilku sekund nie przyszło Wam nic do głowy, co zrobiliście dobrego, to jest ku temu okazja, bo w linkach poniżej tego nagrania zamieszczam kilka zrzutek, między innymi dla Wojtusia, dla Oliwki, dla Sary oraz dla Szymona. A linki możecie znaleźć poprzez kliknięcie w pokaż więcej i jeżeli zjedziecie kawałek do dołu, no to będziecie mieli tutaj Wojtusia, Oliwkę, Sarę oraz Szymona. Dlaczego taka akcja? No dlatego, że z racji, że już kanał ma naprawdę niezłe zasięgi, to postanowiłem to wykorzystać w dobrym celu. Także co tydzień będę wrzucał link do jakiejś zrzutki i mam nadzieję, że jakąś drobną sumę na którąś z tych osób jesteście w stanie wpłacić. Przejdziemy dzisiaj też do kilku ciekawych tweetów, na przykład tradera Alana, który pokazuje nam, jak cena na świecach tygodniowych się rozszerza. Sprawdzimy, jak tam sytuacja na chmurkach Ichimoku. Zobaczymy, jakie są docelowe miejsca dla Bitcoina. No i dla osób, które twierdzą, że muszą indeksy ruszyć, żeby ruszył Bitcoin, to też mam coś ciekawego na sam koniec. Być może zauważyliście, że Dogecoin wystrzelił, a to wszystko za sprawą tego, że Elon Musk postanowił zmienić logo Twittera na właśnie twarz najbardziej znanego psa w internecie. Jak zapewne się domyślacie, bardzo się cieszę z tych wzrostów Dogecoina, dlatego że po zakupach w tej zielonej strefie i po wybiciu globalnej tendencji spadkowej rozpoczęliśmy wzrosty do ostatnich oporów w okolicach 1 centa za Dogecoina. Oczywiście tweet Elona tutaj pomógł, ale przypadków nie ma. Od momentu zakupu Dogecoin wzrósł wczoraj do momentu, gdzie wyjąłem część wkładu 48%. A myślę, że dobrym pomysłem będzie zajęcie się właśnie Dogecoinem w najbliższy czwartek, więc już teraz Was serdecznie zapraszam. No dobrze, ale zanim przejdziemy sobie na wykresy związane z tym, co gdzieś tam się pojawiło na Twitterze, no to sprawdźmy, jak ma się sytuacja do wykresów, które używam na co dzień. No i zobaczmy, że właśnie po uderzeniu w średnią kroczącą, tą pomarańczową, miesięczną 12, cena zareagowała spadkiem. Jak na pewno pamiętacie z poprzednich nagrań, to ja oczekiwałem tego spadku tutaj do 50 całego ostatniego wzrostu. Tych spadków się doczekałem. Byliśmy w okolicach 20 tysięcy dolarów, a cena od szczytu do dołka spadła ponad 20%.
Później mieliśmy odreagowanie i tak jak mówiłem, że w marcu mogą pojawić się korekty, no to zobaczcie, że wiele tych miesięcy, jeżeli chodzi o marzec, dla Bitcoina było spadkowych. Marzec w tym roku zamknął się powyżej otwarcia, ale w międzyczasie mieliśmy właśnie tą głęboką korektę. I myślę, że dzięki temu w przyszłości też będziemy mogli wyselekcjonować miesiące, w których prawdopodobna jest większa korekta, jeżeli Bitcoin napotka na jakiś globalny opór. A wiemy, że w lutym Bitcoin napotkał właśnie na opór w postaci średniej kroczącej, stąd te też spadki w marcu, więc będziemy po prostu szukać dalej, gdzie są jakieś techniczne opory, które mogą spowodować zawrotkę ceny. No dobrze, ale jeszcze wróćmy na chwilę na ten wykres, no bo zobaczmy, że po tym rajdzie w górę Bitcoin zatrzymał się kilkukrotnie na poziomie zewnętrznego mierzenia 161,8. Mieliśmy jedno uderzenie, drugie uderzenie, trzecie uderzenie, czwarte uderzenie. W tej chwili cena Bitcoina to 28 tysięcy dolarów za sztukę. Gdyby faktycznie Bitcoin rozpoczął nam rajd, no to kolejnym poziomem według mnie do zaksięgowania to są okolice 34 400 dolarów za sztukę Bitcoina, a następnie, jeżeli byśmy rośli dalej, no to 43 636 dolarów za Bitcoina. No i teraz zobaczcie, my tutaj czekamy na naprawdę duży ruch, około 51%, a Dogecoin od momentu zakupu w bardzo krótkim czasie zrobił 50%. Więc to pokazuje, jak niesamowity jest rynek altcoinów, ale też trzeba do niego podchodzić naprawdę ostrożnie. Coś, czego jeszcze nie widzieliście absolutnie na moim kanale, nazwijmy to kolorowe mierzenia, które pokazują nam mierzenie całej bessy za każdym razem przed halvingiem Bitcoina. Zauważyłem bardzo ciekawą zależność i co mnie bardzo, bardzo zaintrygowało. Przybliżę teraz to, żeby Wam to dokładnie pokazać. Żółtą pionową linią mamy pierwszy halving w 2012 roku na Bitcoinie. Mamy też naszą średnią kroczącą 12. Bardzo ważne jest to, że po drugim ataku, jeżeli już wyszliśmy nad tą średnią kroczącą, to cena wędrowała do konkretnego poziomu. I teraz zobaczcie, że 23,6% nie było tutaj jakimś szczególnym oporem dla ceny. Można powiedzieć, że na wykresie dwutygodniowym się cena tutaj zatrzymała, by następnie dwie świeczki później zaksięgować jaki poziom? 38,2. I teraz przejdziemy sobie, słuchajcie, na bessę później. Mamy żółtą pionową linią w 2016 roku tutaj halving Bitcoina, ale patrzymy, co działo się wcześniej. Mieliśmy spadki, mieliśmy uderzenie w średnią kroczącą 12. Za drugim razem już wyszliśmy nad nią i gdzie cena wędrowała? Cena wędrowała do poziomu 38,2. Przesunę tak, żeby było troszeczkę lepiej widoczne. 38,2, ale No tu możemy zobaczyć, że siła do wzrostów była nieco wyższa, dlatego że większą korektę mieliśmy mniej więcej od poziomu 50% do 61,8 nie dojechaliśmy. Więc jaki mam tutaj wniosek? No, że faktycznie przed halvingiem któryś z tych poziomów powinien zadziałać. No ale widzimy, że tak, tutaj zadziałał 38,2, cena do 50 nie dojechała. Kolejnym razem dojechaliśmy do 50 i kawałeczek. No i mieliśmy tutaj dość sporawą korektę, właściwie nawet możemy sobie zmierzyć jedną i drugą. Tutaj było 40% korekty, natomiast tutaj mieliśmy 50% korekty. Obydwie te sytuacje były przed halvingiem Bitcoina. No dobrze, skoro raz wiemy, że było 38, potem 50, to sprawdźmy, czy cykl później dojechaliśmy do 61,8 po to, żeby cena zawróciła. Jesteśmy już na roku 2020, tutaj mamy pionową żółtą linią halving Bitcoina i patrzymy, co się dzieje, jeżeli chodzi o naszą średnią kroczącą. Wybiliśmy tutaj średnią kroczącą, raz był atak, mieliśmy cofnięcie i dopiero świecę później wyszliśmy nad średnią kroczącą. No i gdzie wędrowała cena? Poziom 23,6 został ominięty, poziom 38,2 został pominięty, poziom 50% został pominięty i zobaczcie, dojeżdżamy cieniem świecy do 61,8, wyjeżdżamy delikatnie nad, no i dostajemy dość dużą korektę. W tym przypadku zastanawiam się, czy 53% powinienem tutaj zmierzyć, no bo później mieliśmy pewnego rodzaju anomalię. Anomalia polegała na tym, że mieliśmy w marcu 2020 COVID, mieliśmy bardzo duże spadki na wszystkich rynkach, co w naturalny sposób pociągnęło i Bitcoina, ale widzimy, że ze świecy na świecę Bitcoin ten spadek odrobił. Więc wszyscy, którzy mówili tutaj o końcu Bitcoina, nie mieli racji. Jeżeli ktoś w tamtym czasie uciekał z rynku, no to był bardzo, bardzo stratny. No dobrze, jesteśmy teraz kolejny raz na naszym cyklu, tym razem już obecnie w 2023 roku. No i co możemy tutaj zaobserwować? Znów mierzymy cały ten spadek naszą kolorową miarką. No i co teraz widzimy? Bitcoin zaatakował średnią kroczącą 12, zareagował właśnie tym spadkiem ponad 20%, no i rozpoczęły się wzrosty. W tym momencie jesteśmy na poziomie 23,6. I jeżeli przypomnimy sobie wcześniejszy opór lokalny, czyli zewnętrzne mierzenie 161,8, a do tego dodamy 23,6, no to postój dla ceny jest tutaj bardzo, ale to bardzo uzasadniony. Tylko czy w przeszłości to 23% było jakimś oporem? No raczej nie było nigdy oporem. Możemy zobaczyć, że na przykład w 2015 roku no cena tutaj bardzo długo na tym poziomie szła bokiem. W 2012 roku właściwie nic sobie tutaj nie zrobiliśmy z tego, żeby to był jakiś opór. Być może to było później wsparcie dla ceny przed dalszym odjazdem, no ale możemy sobie teraz tylko w ten sposób pogdybać, bo prawda jest taka, że następne poziomy, które nas interesują przed halvingiem Bitcoina, to 38, 50 i 61,8. Coś, co zaczęło mnie niepokoić, no to z cyklu na cykl księgowany poziom coraz wyżej, czyli w tym przypadku dodałem sobie poziom 78,6. I teraz możliwości oczywiście jest kilka, no bo cena może nam zawrócić od poziomu 35 tysięcy dolarów za bitcoina, może nam zawrócić od 42 tysiące dolarów za bitcoina, a może nam zawrócić od 48 tysięcy dolarów za bitcoina, bo nie wiemy, który cykl z przeszłości będziemy naśladować. A może nie będziemy naśladować żadnego, tylko urośniemy do następnego poziomu, czyli na przykład 57 tysięcy dolarów za bitcoina, po to, żeby przed halvingiem bitcoina, który będzie w 2024 roku, dostać znowu mocną korektę. Jeżeli okaże się, że pojedziemy trochę wyżej, no to będę się wtedy zastanawiał, czy ewentualnie jeszcze jakieś zyski realizować. Bo zgodnie z mapą, którą wrzuciłem też jakiś czas temu, wychodzi mi, że w okolicach 40 tysięcy dolarów za bitcoina powinniśmy być w dniu halvingu. Więc jeżeli uda mi się wyjąć swój wkład i już czuć się bezpiecznie i ewentualnie zyski zrealizować jeszcze wyżej, no to na pewno będę starał się odkupić po ewentualnym spadku. Z modelu, który widzicie w tym momencie, wynikałoby, że najwcześniej, jeżeli chodzi o zaksięgowanie poziomu 42 tysiące, no to powinniśmy być w okolicach 10 kwietnia. No już ja wiem, że to nie będzie realne. Naprawdę coś niesamowitego musiałoby się wydarzyć, żeby ta cena w takim tempie dojechała. Gdyby naśladowała inny cykl, no to dopiero gdzieś tam na początku marca 2024 bylibyśmy na tym poziomie. No ale jak to mówią, prawda leży gdzieś po środku, więc może wrzesień będzie takim miesiącem, gdzie dojedziemy do tej pomarańczowej strefy, która faktycznie mogłaby być oporem. No i tutaj, jeżeli chodzi o miarkę na skali logarytmicznej, możecie zobaczyć, że 48 tysięcy wypada dokładnie na poziomie 61,8. Pewne może być tylko jedno. Cykle są do siebie podobne, ale nigdy nie będą identyczne. Co do megafonu, który też jakiś czas temu sobie rysowaliśmy, no to sami widzicie, że ten poziom 61,8 właśnie zewnętrznego mierzenia nam trzyma. Tu jest to, co było narysowane poprzednio, tu jest to, co jest aktualnie po prawej stronie, no i poziom Take Profit 2 powinien wypadać na poziomie 43 400 mniej więcej dolarów za sztukę bitcoina na poziomie 261,8. Spójrzmy sobie jeszcze na sentymenty miesięczne, czyli to, co mówiłem wcześniej tutaj w tej jednej z tabel, jeżeli chodzi o sprawdzanie, jak zachowywał się Bitcoin w poszczególnych miesiącach, zwłaszcza na konkretnym etapie cyklu. Wszystkimi pionowymi liniami mam oznaczony każdy kwiecień, który był do tej pory na Bitcoinie. Niebieską pionową linią mam oznaczony każdy halving, który do tej pory był na Bitcoinie. Więc z łatwością możemy sprawdzić, który ten kwiecień, na który powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, jest aktualnie.
Więc przejdźmy sobie może między ten pierwszy a drugi halving i zobaczmy, że mamy w tym cyklu 1, drugi, trzeci i czwarty kwiecień. Między kolejnymi dwoma halvingami znowu mamy pierwszy, drugi, trzeci i czwarty kwiecień. Podobnie jest między ostatnim halvingiem a tym, który ma być w 2024 roku. Także mamy 1, drugi, trzeci i czwarty kwiecień. Od razu rzuca się w oczy, że jesteśmy na tym przedostatnim kwietniu, który wypada nam przed halvingiem. Więc zobaczmy, jak to było w 2019 roku w kwietniu. Był to moment, kiedy rozpoczęliśmy wzrosty po uklepaniu dna bessy. Przedostatni kwiecień w 2015 roku był to kwiecień, który charakteryzował się raczej spadkiem i większą korektą, ale też już byliśmy po tym momencie, gdy uklepaliśmy dno bessy. W 2012 roku w kwietniu mieliśmy tutaj taką świecę niezdecydowania, ale miesiąc zamknął się powyżej otwarcia. Ale na co warto zwrócić uwagę? Zarówno w 2012 roku byliśmy pod średnią kroczącą, w 2015 roku byliśmy także pod wszystkimi średnimi kroczącymi, w 2019 roku także byliśmy pod średnimi kroczącymi, a dopiero w 2023 jesteśmy nad niebieską średnią kroczącą. Do pomarańczowej średniej mamy jeszcze kawałek drogi. Pomarańczowa średnia jest to średnia krocząca 24, czyli ta zbudowana na podstawie 24 ostatnich miesięcznych świec. Jaki z tego wniosek? No, pamiętacie, jak mówiłem o tym, że jedna ze świec musi się zamknąć nad niebieską średnią kroczącą, żeby rozpoczęły nam się wzrosty, no i żebyśmy mogli mówić o zakończeniu bessy. Według mnie jesteśmy na dobrej drodze, żeby tą bessę zakończyć. Tylko co dalej? Wróćmy sobie raz jeszcze do sentymentu miesięcznego. I tak jak Wam mówiłem już jakiś czas temu, te miesiące, które charakteryzowały się tym, że zamykały się one poniżej otwarcia z rozpoczęcia danego miesiąca, mamy już za nami. Jak możecie zobaczyć, jest mniej więcej tyle samo miesięcy do halvingu za każdym razem, jednak są to różne miesiące. Miesiąc, w którym jesteśmy obecnie, to kwiecień oznaczony żółtym kolorem. Jak możecie zobaczyć, tutaj jest oczywiście marzec, jeżeli chodzi o halving. Już wiemy, że to prawdopodobnie będzie kwiecień 2024, no chyba że zmieni nam się trudność wydobycia. No jeszcze może tutaj być mała zmienność, ale większość miesięcy, która była już w stronę halvingu, raczej była prowzrostowa. Więc jeżeli będzie jakiś miesiąc, który zamknie nam się poniżej otwarcia, no to raczej bym to traktował jako okazję do zakupu. Ale oczywiście nie jestem doradcą inwestycyjnym, więc nie mogę Wam mówić, co Wy macie robić, mogę tylko pokazywać, co ja robię sam. Według mnie cena powinna się w najbliższym czasie z miesiąca na miesiąc kierować do pomarańczowej średniej kroczącej. Ale czy pomarańczowa średnia krocząca w przeszłości była jakimś oporem? No nie. Raczej była wsparciem, zwłaszcza w 2015 i w 2016 roku, gdy cena wyszła nad pomarańczową średnią kroczącą 24, no to przez 3 miesiące, nawet można powiedzieć przez 4, Krążyliśmy cały czas nad pomarańczową średnią kroczącą. Sytuacja wyglądała nieco inaczej w 2019 roku, no bo po tym rajdzie w górę, co ciekawe, w tamtym czasie wydaje mi się, że spowodowanym też halvingiem Litecoina, no bo Litecoin wygenerował swoje szczyty po to, by spaść później ponad 70%, no to w 2019 roku na Bitcoinie mieliśmy powrót i zobaczcie, jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta świeca miesięczna była nad pomarańczową średnią kroczącą, no i wyjątek, który jest regułą, czyli ten covidowy spadek po to, żeby z miesiąca na miesiąc wrócić do normalności. Dlatego w ciągu najbliższych miesięcy będę spodziewał się podjazdu właśnie do poziomu w okolicach 61,8, czyli gdzieś tam do okolic 40 tysięcy dolarów za bitcoina. Czy podjedziemy o wiele wyżej? Nie mam zielonego pojęcia. Wydaje mi się, że i tak mniej więcej w okresie halvingu znów spotkamy się na poziomie 40 tysięcy za bitcoina, bez względu na to, czy dojedziemy do 58, czy w międzyczasie spadniemy znów do 20. Gdzieś tutaj w tych okolicach według mnie i według cykli powinniśmy się znajdować. Coś, co jest na ten moment bardzo, ale to bardzo istotne, to jakiej korekty możemy się spodziewać. Jak zapewne pamiętacie, mówiłem tutaj o 22,5% spadku od średniej kroczącej. Dlatego bez względu na to, czy technicznie wychodzą nam jakieś opory, czy cykliczność mówi o tym, że teraz powinny być wzrosty, to i tak w każdym momencie powinniśmy się spodziewać korekty 20% i naprawdę to nie powinno być niczym dziwnym, a według mnie byłaby to okazja do tego, żeby znów tego bitcoina kupić taniej. Nawet gdyby on nam miał zrobić nowe dno, co by było czymś nietypowym, jeżeli chodzi o cykliczność na tym etapie, to i tak z punktu widzenia inwestora powinniśmy być na coś takiego przygotowani. Jeżeli znamy tą technologię, jeżeli ufamy tej technologii, no to według mnie przy ewentualnym spadku powinna być okazja na zakup, no bo po halvingu zawsze cena rosła. No a teraz sprawdźmy, co się dzieje na Twitterze. Przypiąłem sobie tutaj tego tweeta, którego będziemy w tym momencie sprawdzać. No i faktycznie widzimy tutaj dwie świece niezdecydowania, ale po bardzo dużej świecy wzrostowej. Ciekawe, czy uda nam się znaleźć, czy w przeszłości było coś podobnego na wykresie. Pierwszą rzeczą, która mi się rzuca w oczy i tak nawet pamiętam ten moment, no to ta świeca kwietniowa w 2019 roku, bardzo, bardzo duża. No jeżeli sobie spojrzymy na tą świecę kwietniową i to, co wydarzyło się później, no to zobaczcie, że to mamy naprawdę coś bardzo podobnego. Jeżeli mielibyśmy się zastanawiać, co może wydarzyć się później, no to myślę, że fajne jest to odniesienie. Nie jest to jedna, jedyna rzecz, która może nam mówić o ewentualnych wzrostach, bo sami wiecie, jak ta cykliczność nam się ostatnio sprawdza. Na pewno bym nie wchodził tutaj full depo, no bo gdybym miał 100% pewności, że coś takiego nam się wydarzy, no to Już byśmy pewnie byli wszyscy bogaci. Tutaj na tym rynku nie ma 100% pewności, ale widzimy, że na podobnym etapie cyklu coś kiedyś podobnego było. Więc jeżeli na podstawie tego miałbym uznać, co może wydarzyć się dalej, no to prawdopodobnie znów tutaj bym zmierzył zewnętrzne mierzenia od najwyższego szczytu do najniższego dołka, sprawdził, gdzie wychodzi mi 161, 261, 423, no i być może to by był jakiś fajny drogowskaz do tego, co może wydarzyć się dalej. Czy ten wzrost musi wyglądać identycznie jak ten, który się odbył w 2019 roku? No nie, bo jesteśmy na zupełnie innym etapie cyklu, też już jesteśmy nad średnimi kroczącymi, więc tylko trzeba poskładać dobrze te puzzle, żeby mieć obraz całości. Miały być jeszcze chmurki Ichimoku. Jeżeli zobaczycie sobie tutaj u Titan of Crypto, no to on ma tych chmur kilka. Jedna z tych chmur jest na interwale D1, druga z tych chmur jest na interwale tygodniowym, a kolejna jest na interwale miesięcznym, chociaż nie wiem, czy tutaj te oznaczenia będą dobre. Ale przejdźmy sobie na wykres i sprawdźmy na każdym interwale, jak aktualnie wyglądają te chmury. Jesteśmy w tym momencie na interwale D1, wrzucamy sobie naszą chmurę, no i patrzymy, co tutaj ciekawego się dzieje. To, co mówiłem jakiś czas temu, mieliśmy tutaj średnią kroczącą, uderzenie w okolicach lutego w tą średnią kroczącą. Ja czekałem ze swoimi zleceniami na dnie chmury przy okolicach 20 tysięcy dolarów za bitcoina, no i był to strzał w dziesiątkę. Tylko teraz, czy w czymś tam chmura jest nam pomocna? Jedyne, co możemy sprawdzić, to też, jak wychodziliśmy właśnie z bessy w poprzednim cyklu, to czy mieliśmy coś podobnego, jak się zachowywała wtedy cena. Możemy zobaczyć, że właśnie w tamtym czasie cena, gdy pojawiła nam się zielona chmura, pojechaliśmy mocno w górę, no i rozpoczęły nam się dość potężne wzrosty. Ani razu cena nawet do zielonej chmury się nie zbliżyła, więc trzeba było sprawdzić jeszcze, co się działo cykl wcześniej. Cykl wcześniej mieliśmy jedno dno, następnie drugie dno, no i w pewnym momencie też zaczęliśmy odjeżdżać ku górze. Ciekawostką jest i to, na co ja bardzo często zwracam uwagę, że jeżeli mamy wzrosty i w tych wzrostach naprawdę są bardzo małe korekty, to w pewnym momencie przychodzi do tego, że mamy bardzo dużą cofkę ceny. Jeżeli w trakcie wzrostów korekty są większe i co jakiś czas się powtarza podobna wielkość tej korekty, no to wtedy te wzrosty mogą trwać o wiele dłużej, ale gdy te korekty przestaną się powtarzać, no to zobaczcie, że znowu nam bańka może pęknąć. No dobra, ale jesteśmy na interwale D1, a przejdźmy sobie na interwał tygodniowy. Jak możecie zobaczyć, na interwale tygodniowym wbiliśmy się do wnętrza czerwonej chmury.
No i teraz co może się wydarzyć? Na pewno linie, które widzicie poniżej, czy niebieska, czy czerwona, mogą za jakiś czas okazać się wsparciem. Tylko co może wydarzyć się teraz? Oczywiście, jeżeli miałby się wydarzyć spadek, no to ta chmura i jej dno będzie fajnym miejscem do tego, żeby ewentualnie pomyśleć o zakupie i ja tak zamierzam zrobić. Natomiast gdyby pojawił się gwałtowny wzrost, na przykład do 43 tysięcy dolarów już teraz, w tym momencie, no to myślę, że ta chmura mogła być bandą, która nam tą cenę zawróci. Ale czy jest opcja albo urośnie, albo spadnie? No nie, zawsze są inne opcje. Cena może iść bokiem, no i z tej chmury sobie wyjść i na przykład jej górę traktować jako wsparcie. No ale żeby się dowiedzieć, jak może być, no to warto by też było cofnąć do cykli wcześniej, jak wyglądało przejście właśnie przez tą czerwoną chmurę. Jak możecie zobaczyć, jesteśmy właśnie cykl wcześniej. Ja postanowiłem, że tutaj sobie troszeczkę cofnę, no bo tych linii jest naprawdę dużo. No i to jest podobny moment, w którym cena weszła do czerwonej chmury po wychodzeniu z dna bessy. No i zobaczmy sobie teraz świeczkę po świeczce, co się działo. Mieliśmy wzrost, no bo nie było tutaj takiego globalnego oporu z punktu widzenia interwału tygodniowego. No dobra, lećmy sobie z następną świeczką i zobaczmy, co może się wydarzyć dalej. W pewnym momencie uderzyliśmy w górę chmury, ale czy widzieliście tutaj jakąś dużą cofkę? No nie. Cena odjechała dalej. Ale poczekajmy sobie, zobaczmy, jak sytuacja wyglądała, no bo widzimy, że dostaliśmy dość dużą korektę. No i przydałoby się pomyśleć, czy w razie gdyby cena wróciła do dna tej chmury, czy jest to dobre miejsce na zakupy. Tutaj dotknęliśmy, więc na przykład uznajemy, że tutaj kupujemy. Nie wiemy jeszcze, czy będzie COVID, czy nie będzie COVID-a. No i dopiero potem, gdy znów wyszliśmy nad zieloną chmurę, no to tak naprawdę rozpoczęła nam się już prawdziwa hossa. Byliśmy już, zdaje się, po halvingu. Widać, że wszelkie opory zostały tutaj pokonane. Wszystkie linie, obojętnie czy to czerwona, czy niebieska, czy zielona, czy cena, czy bycie nad chmurą, te wszystkie warunki zostały spełnione. Ja nie jestem ekspertem od tego rodzaju analizy, ale staram się wyciągać wszystko, co może mi pomóc, jeżeli chodzi o poprzednie cykle i to, jak zachowywała się cena. Wiadomo, że nigdy nie będzie identycznie, ale sami możecie zobaczyć, co wydarzyło się dalej. No już mieliśmy naprawdę fajne wzrosty po tym COVID-zie. No dobra, to już jest historia. Cofnijmy sobie troszeczkę wykres jeszcze wcześniej i zobaczmy, jak wyglądało wyjście z tej chmury w jeszcze wcześniejszym cyklu. Ja znowu cofnę tą miarkę, żeby też Wam dokładnie pokazać, jak to wyglądało wtedy.
Mieliśmy czerwoną chmurę, która była oporem i zobaczcie, że cena nawet do niej tak naprawdę nie dojechała i mocno zawróciła, ale w pewnym momencie dojechaliśmy do tej chmury i prawda jest taka, że bardzo szybko uderzyliśmy w górną bandę i pojawiła nam się korekta, co nie powinno być na tamtym etapie niczym dziwnym. Spójrzmy sobie dalej, no i widzimy, że drugie wyjście z tej chmury już nie było żadnym problemem. Gdy cena wracała do czerwonej chmury, to można było to potraktować jako okazja do ewentualnych zakupów, no bo ta chmura może być w naturalny sposób fajnym wsparciem. Widzimy też, jak przez długi czas cena utrzymuje się nad niebieską linią, no i za każdym razem, gdy gdzieś tam jest w jej okolicy, czy robi korektę, no to jest to fajne miejsce na zakupy, więc możemy sobie jeszcze kawałeczek tutaj przebrnąć i zobaczcie, wszystkie linie, czy zielona, czy niebieska, czy czerwona, są nad chmurami. Cena też jest nad zieloną chmurą, więc jest to dobre miejsce do tego, żeby po halvingu rozpocząć już dość duże wzrosty. Oczywiście zobaczcie, że za każdym razem, gdy mamy korektę, fajnie jest akumulować w okolicach tych linii. Może gdyby cena wróciła do chmury, też by to było dobre miejsce na akumulację, ale sami widzicie, że być może te chmury przydadzą nam się jeszcze w przyszłości, gdy będziemy śledzić cały cykl. Jak możecie zobaczyć, przygotowałem dla Was właśnie dokładnie to samo, co zrobił Titan of Crypto. Jednak jest tutaj jeden mały szkopułk, jest pewna różnica. Jeżeli spojrzycie u mnie na Bitcoina, mamy poziom 48 553 dolary. Jeżeli spojrzymy sobie na to, co jest u Titan of Crypto, no to tutaj jest 39 253. Niby zrobiłem to samo, ale poziomy wychodzą troszeczkę inaczej. Dlatego tą miarkę powinienem ustawić sobie na skali logarytmicznej. Jest ten poziom tutaj wyłączony, więc żebyśmy mieli dokładnie to samo, to w prawym dolnym rogu musimy kliknąć skalę logarytmiczną, wejść sobie w miarkę, ustawienia, przejechać do dołu, no i tutaj dopiero możemy zaznaczyć skalę logarytmiczną. Teraz jak widzicie, wszystko już nam się powinno zgadzać, tylko wszystko kwestia na jakiej giełdzie, jak dokładnie tą miarkę sobie przyłożymy. Ja złapałem idealnie od szczytu do dołka i według mnie te poziomy mam złapane o wiele precyzyjniej. Oczywiście jest to kwestia kilkuset dolarów. U mnie jest 38 981 dolarów, a na Twitterze możemy zobaczyć 39 253. Generalnie różnica jest niewielka, tak samo z poziomem wyżej, tym 78,6. Tutaj mamy 50 345, a u mnie 50 109. Pójdźmy teraz na S&P 500 i tutaj mamy podobnie. Ja tą miarkę zrobiłem na zwykłej liniowej skali, ale już wiem, że muszę przeskoczyć po prostu na arytmetyczną i tak samo zrobić z tą miarką, przerzucić je na skalę logarytmiczną. No i sprawdźmy, czy teraz te poziomy będą na podobnej wysokości. 4272, 4261. Wydaje się, że jest bardzo, bardzo podobnie. Dla sprawdzenia przyłożę tutaj idealnie jeszcze od szczytu do dołka. Tak, troszeczkę się poprawiło, jeżeli chodzi O lewą stronę to 4259. Myślę, że bardzo, bardzo mała różnica. 4509, 786, a u mnie 4496. No dobra, zobaczmy, jak tam wygląda Nasdaq. Na Nasdaqu też widzimy to wybicie. Zupełnie inaczej jest przyłożona ta tendencja tutaj na tej grafice u Titanów Crypto. Ja przyłożyłem ją od ostatniego szczytu przez ten szczyt, który mieliśmy w sierpniu. No i to wybicie mam w troszeczkę innym miejscu. Nie wiem, czy tutaj pod tezę nie jest po prostu to przyłożone, no ale już nie mi wnikać. Kierunek i tak jest według mnie tutaj uzasadniony. Mamy też delikatną rozbieżność. Też teraz to włączę wszystko na skali logarytmicznej, zarówno miarkę, jak i cały wykres cenowy. 14 022, 14 057, więc jest podobnie, więc zostaje nam tylko DXY, żeby dostosować do podobnych poziomów. Tutaj mam 99 i 94 i 6, też jest różnica, więc bierzemy skalę logarytmiczną, miareczkę, też klikamy sobie z kółkiem zębatym na skalę logarytmiczną, no i widzimy, że te poziomy już teraz są o wiele bardziej precyzyjne. 98,2, 98,2, 94, 15, 94, 16. Bardzo, bardzo blisko. Pamiętajcie proszę o dzieciaczkach, które potrzebują pomocy, a linki do zbiórek zamieszczam poniżej w opisie tego nagrania. Nie zapomnijcie także o subskrypcji i dzwoneczku, by nie pominąć kolejnych nagrań. Cześć!